Mamy awanturę w Zjednoczonej Prawicy. Europoseł Suwerennej Polski Patryk Jaki w bardzo mocnych słowach skrytykował byłego premiera Mateusza Morawieckiego i prezydenta Andrzeja Dudę za ich zgody i podpisy w pewnych sprawach związanych z Unią Europejską, ale nie tylko. Łukasz Żygadło, zapraszam na nową analizę polityczną. Szanowni Państwo, europoseł Patryk Jaki, który w tej chwili pełni również funkcję lidera Suwerennej Polski, to na czas nieobecności i choroby pana ministra Zbigniewa Ziobry, w bardzo mocnych słowach skrytykował premiera Mateusza Morawieckiego i prezydenta Andrzeja Dudy za ich politykę wobec Unii Europejskiej, no to tutaj przede wszystkim premiera Mateusza Morawieckiego, czy za różne weta, które zrobił prezydent Andrzej Duda, tutaj na przykład weto w sprawie stacji TVN, czyli generalnie mediów, i weto dotyczące ustawy reformy sądownictwa. To jest weto prezydenta, które zdaniem polityków Suwerennej Polski, Patryk Jaki często to podkreślał, uniemożliwiło reformę wymiaru sprawiedliwości. Kwestia oczywiście dyskusyjna, możemy o tym dużo rozmawiać, bo to zresztą jest taki spór od kilku lat toczący się na ten temat, ale w tej chwili zostawmy to za sobą, przyjrzyjmy się, jak wyglądała krytyka ze strony europosła Patryka Jakiego.
Jest bardzo wiele pretensji do nas o to, że byliśmy za słabi wobec Unii Europejskiej, że byliśmy za słabi, jeżeli chodzi o rozbijanie tego układu III Rzeczpospolitej, że byliśmy za słabi, jeżeli chodzi o TVN i tak dalej, prawda? I proszę Państwa, i czy dajemy gwarancję, że tym razem będzie inaczej? Proszę Państwa, problem, na czym polega problem? Znaczy, ja Państwu mogę dać gwarancję, że jak ja będę miał na to wpływ, to ja tego dopilnuję, no zrobię wszystko, będziecie mieć Państwo rozliczać, ale no problem polega na tym, że my wszyscy musimy wyciągnąć wnioski i sobie zadać pytanie, kto za to wewnątrz naszego obozu odpowiada i robić wszystko, żeby już nie miał wpływu na to po raz kolejny. No bo proszę Państwa, no ktoś ten wszystkie dziadostwa w Unii Europejskiej podpisywał, ktoś za to wszystko odpowiada. No proszę Państwa, to nie jest tak, że u nas nie ma ludzi odpowiedzialnych. Ja to mówiłem wprost i powiem Państwu jeszcze raz. Jeżeli będzie kolejny raz Morawiecki premierem, to ja Państwu gwarancji żadnej nie daję, że nie będzie tak samo. No żadnej nie daję gwarancji. Po prostu my też musimy wyciągać wnioski po prostu i tak dalej. Pytacie o TVN. No kto zawetował TVN? No kto? No bynajmniej nie był to Bronisław Komorowski. No to jak teraz przyjedzie, no to trzeba go zapytać, a dlaczego to zrobił? Ze strachu?
A dlaczego zawetował ustawy sądowe? Bo mówi, że protesty były. No to przepraszam bardzo. No i co? Wiecie, widzieliście państwo, jak mu podziękowali? Tak mu podziękowali? Było jeszcze gorzej, jeszcze gorzej. Rozzuchwalili się, a potem jego chcą stawiać pod Trybunał Stanu. No to jest, proszę państwa, lekcja, to jest lekcja, która, to jest lekcja to jest, proszę państwa, to jest rachunek za naiwność. Rachunek za naiwność. W związku z tym my też musimy wewnątrz naszego obozu wyciągać wnioski i wyciągać, bo państwo przyjdziecie, będziecie głosować. No to oglądajcie. Na listach są różni ludzie i wybierajcie tych, których znacie i wiecie, że jak trzeba, to nie cofną nogi, jak to się mówi w piłkarskim języku, prawda? Nie cofną nogi, jak będzie trzeba. To jest kluczowa sprawa.
Patryk Jaki mówi wprost, ktoś te dziadostwa musiał podpisać. Wymienia te dziadostwa, które się pojawiły. Na końcu dodaje, że jeżeli jeszcze raz Duda i Morawiecki będą u władzy, to on nie gwarantuje, że będzie inaczej, może być tak samo. Bardzo mocne słowa, bardzo mocna krytyka europosła Patryka Jakiego. Zresztą ta krytyka ze strony polityków Suwerennej Polski, krytyka Mateusza Morawieckiego, ona jest od wielu lat. Ona się pojawia od samego początku i to nie jest tak, że politycy Suwerennej Polski są w tej krytyce osamotnieni, bo w samym Prawie i Sprawiedliwości jest mocna bardzo grupa polityków, frakcja przeciwna premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, uważającego go za ciało obce. Natomiast Patryk Jaki spotkał się tym razem z odpowiedzią stronników pana premiera Mateusza Morawieckiego. Pojawił się w Platformie X wpis Piotra Millera, byłego rzecznika rządu Mateusza Morawieckiego, który wskazuje, że to nie jest czas, żeby teraz krytykować premiera Mateusza Morawieckiego i Andrzeja Dudę. Mamy czas wyborów samorządowych. Pan Miller wskazuje, że Patryk Jaki poczuł się większy niż prezydent i premier. Nie wiem, czy tak jest, no po prostu skrytykował. Nie wiem, czy tutaj pan Miller po prostu nie dopowiada za mocno w tych słowach pewnych rzeczy, których nie ma, ale pojawiła się również krytyka ze strony byłego ministra do spraw europejskich Szymona Szynkowskiego vel Sęka. Tutaj również mamy wskazanie na wybory samorządowe i na to, że teraz obóz powinien być jeden. Skrytykował pana Patryka Jakiego również Waldemar Buda, były minister funduszy. I to nie jest przypadek, że akurat tych trzech byłych ministrów krytykuje Patryka Jakiego, bo to są ludzie, którzy są kojarzeni z premierem Mateuszem Morawieckim, byli w jego rządzie. To też ta krytyka się pojawiła oczywiście w obronę byłego wiceministra sprawiedliwości, dzisiejszego europosła Suwerennej Polski Patryka Jakiego. W obronie stanęli politycy Suwerennej Polski, posłowie Suwerennej Polski i mamy takie okładanie się na Twitterze. Nie pierwszy raz tutaj jest ten spór pomiędzy tymi dwiema frakcjami. I na co ja bym chciał zwrócić uwagę w tej całej krytyce? Że w pewnym sensie Patryk Jaki, o ile informacje, które za chwilę Państwu przedstawię, są prawdą, bo to są plotki, ja to też usłyszałem sam od polityków, usłyszałem to w mediach, zaraz Państwu to powiem i podam też źródło, ale jeżeli te plotki są prawdą, to Patryk Jaki działa w interesie Jarosława Kaczyńskiego i całego obozu Zjednoczonej Prawicy, czy nawet więcej powiem, obozu Prawa i Sprawiedliwości. Pojawiają się takie plotki, że premier Mateusz Morawiecki chciałby założyć swoje ugrupowanie wspólnie z prezydentem Andrzejem Dudą. I ja, jak to pierwszy raz usłyszałem, powiedziałem niemożliwe, to jest w ogóle nierealne, ponieważ Mateusz Morawiecki jak już, to będzie dążył do przejęcia Prawa i Sprawiedliwości. Albo będzie chciał wystartować w wyborach prezydenckich z poparciem Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą w tych ostatnich badaniach jest brany pod uwagę jako kandydat Prawa i Sprawiedliwości na urząd prezydenta RP. I ja te plotki usłyszałem, jednym uchem mi wleciało, drugim mi wyleciało, ale niedawno te plotki zaczęły się powtarzać. A oficjalnie o nich powiedział na antenie podcastu Stan Polityki dziennikarz Andrzej Stankiewicz, związany z portalem onet.pl. Nie mamy tutaj praw do tego nagrania i nie będę go tutaj puszczał, można sobie go odsłuchać, ale generalnie Stankiewicz, mówiąc krótko, powiedział, że rozmawiał z jednym politykiem Prawa i Sprawiedliwości, który już otrzymał ofertę i pytanie, czy przejdzie do takiego ugrupowania tworzonego przez Mateusza Morawieckiego i Andrzeja Dudę. I być może te plotki również dotarły do Patryka Jakiego, stąd taki odważniejszy atak, bo zauważmy, że krytyka Patryka Jakiego pojawiła się od stronników Mateusza Morawieckiego, a pozostali politycy PiSu milczą. Cisza ze strony pani premier Beaty Szydło. Ona również jest od lat bardzo skonfliktowana z Mateuszem Morawieckim. Cisza na przykład ze strony Joachima Brudzińskiego. Tutaj też nie słychać ataku na europosła Patryka Jakiego. Cisza ze strony Mariusza Błaszczaka wreszcie, byłego ministra obrony narodowej, człowieka, który jest bardzo blisko prezesa Morawieckiego. Zobaczymy, jak ten konflikt się rozegra dalej. Być może to jest pewna gra pod publikę, być może to jest taka mała awantura i kłótnia w rodzinie, która skończy się happy endem, a być może będzie próba wyłonienia jakiegoś odrębnego bytu klubu parlamentarnego ze Zjednoczonej Prawicy, który będzie działał sobie osobno, wystartuje w wyborach osobno i w przyszłości będzie mógł być koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości po wyborach, bo takie rzeczy się robi. No, po to zresztą powstała partia Hołowni, żeby być koalicjantem dla Platformy Obywatelskiej, mówmy sobie to wprost, bo przecież takie projekty nie pierwszy raz są budowane na polskiej scenie politycznej. Taka jest moja analiza polityczna na niedzielę. Łukasz Żygadło, bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania, łapek w górę i wspierania mnie w platformie Patronite bądź przez przycisk Wesprzyj. Tutaj obok przycisku subskrybuj. Pomaga mi to, Szanowni Państwo, w budowaniu niezależności dziennikarskiej. Łukasz Żygadło, pozdrawiam.